Oglądacie Euro? Bo okazuje się, że wcale nie ma nas aż tak wielu. Cześć, ja jestem Tomasz, ten kanał nazywa się tak i na samym początku rozgrywek w oczy rzucił mi się taki artykuł, który zobaczyłem na sport.pl. Artykuł będzie podlinkowany w komentarzu przypiętym pod tym filmem, no i wynika z niego coś takiego. Piłka nożna dramatycznie traci widzów. Zatrważające wyniki Euro 2020. Według danych z pięciu największych krajów Unii Europejskiej, Niemiec, Francji, Włoch, Hiszpanii i Polski, mecz otwarcia Euro 2020 Włochy-Turcja oglądało o 40% mniej kibiców niż inauguracyjne spotkanie Euro 2016 Francja-Rumunia. Oczywiście największy ubytek widzów odnotowano we Francji, gdzie liczba oglądających spadła z 14,5 do 5,13 miliona. Nic w tym dziwnego, skoro 5 lat temu grali na otwarcie trójkolorowi, ale w Hiszpanii mecz otwarcia przyciągnął zaledwie 1,77 miliona widzów, spadek z 4,5 miliona. Najdziwniejszy przypadek to Włochy. 5 lat temu 15,5 miliona widzów, więcej niż we Francji, a teraz 12,5, choć to drużyna Italii rozpoczynała turniej i do tego efektownie wygrała. O Polsce też warto wspomnieć, 2016 fantastyczny wynik, 7,83 miliona, a teraz 2,67 miliona widzów, niemal 2/3 mniej. To bardzo ciekawe dane, szokujące wręcz można byłoby powiedzieć i oczywiście jestem przekonany, że fakt, że wiele osób, również ja czasami, mecze ogląda przez internet i że to nie jest uwzględnione w tych danych, no to jednak ten spadek jest naprawdę mega, mega duży. Nie wiem, czy to, że turniej dobrze idzie, jest naprawdę efektowny, rozwija się w sposób mega, no, efektowny, po prostu widowiskowy. Jest to dobry turniej, myślę, że jest dobrą reklamą dla UEFA, nawet jeżeli po drodze pojawiają się jakieś tam fakapy. No i nie wiem, czy ten trend się utrzymał, ale to, co się działo na początku, myślę, że jest zastanawiające. I trudno mi powiedzieć, czy to jest kwestia tego, że aż tak dużo piłki było ostatnimi czasy, że jest taki natłok, czy może tego, że piłka się ludziom po prostu nudzi, czy chodzi o to, że no, UEFA i w ogóle FIFA też, no, takie skandale wokół nich krążą, że ludzie mają tego dosyć. Trudno mi powiedzieć, ale może warto byłoby się zastanowić, co można zrobić, żeby piłka nożna no, trochę wyhamowała tę swoją stratę oglądalności. Nie jestem ekspertem od marketingu, dlatego się na ten temat wypowiem. Nie jestem specem od zwiększania oglądalności. Zresztą halo, zobaczcie na to, jakie zasięgi ma mój kanał. Ale no, wydaje mi się, że jest kilka takich przynajmniej doraźnych rzeczy, które będą w stanie sprawić, że piłka nożna będzie chętniej oglądana, że będzie ciekawsza, że będzie mniej nudziła. I nie twierdzę oczywiście, że każda z proponowanych przeze mnie rzeczy no, jest na 100% słuszna i że na pewno by wypaliła. To wszystko są rozwiązania, które sprawiałyby, że, znaczy, które należałoby przetestować oczywiście, najpierw, nie wiem, jakąś poddać większej dyskusji i tak dalej. No ale na sam początek do głowy przychodzi mi coś takiego, że należałoby po prostu mecze skrócić. Myślę, że pół godziny na połowę w zupełności by wystarczyło. Mniej czasu trzeba byłoby poświęcać na piłkę nożną. No nie ukrywam, czasami mam trochę problem z tym, że nie wiem, nie mogę gdzieś wyjść, albo że muszę się skądś śpieszyć i tak dalej, że nie wiem, za późno się kładę spać i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że to <laughs> jak dla kogoś, kto się pasjonuje tym sportem, brzmi trochę dziwnie, ale myślę, że widzowie, którzy mają prawdziwe życie, nie twierdzę, że nie ma takich ludzi, ale wiecie, o co mi chodzi. Na pewno wielu osobom, gdyby pojedynczy mecz piłki zajmował mniej czasu, no to można byłoby więcej tej piłki tak naprawdę oglądać, przyciągnąć większą liczbę ludzi przed ekrany. Myślę też, że całkiem spoko byłoby wprowadzić tak swoją drogą już przy tej okazji zatrzymywanie czasu, jak piłka wychodzi na out, na rożny i tak dalej, no, wzorem NBA czy NHL. No wtedy trzeba byłoby jeszcze bardziej tę piłkę skrócić niż do pół godziny na połowę oczywiście. Ale myślę, że klarowne, proste i tak dalej zasady zawsze, takie zrozumiałe dla widza przede wszystkim, one zawsze budują takie poczucie, że hej, rozumiem, co oglądam, hej, nie denerwuje mnie jedna rzecz więcej, także myślę, że to też byłby dobry pomysł. Spada też oglądalność finałów Ligi Mistrzów, także to też nie jest tak, że mówimy o jednostkowej sprawie. Tutaj są podane dane, że ostatni finał Ligi Mistrzów między Chelsea a Manchester City był najmniej chętnie oglądany w historii, jeśli chodzi o największe kraje na kontynencie. Nawet w Wielkiej Brytanii liczba widzów, którzy zerknęli na transmisję, 8,7 miliona, spadła o 24% w porównaniu do 2019, gdzie też był angielski finał. No to nie wiem, może pasowałoby faktycznie kosztem trochę poziomu, to jest oczywiste, ale nie wiem, może warto byłoby faktycznie pójść w stronę tego, żeby Liga Mistrzów bardziej Ligą Mistrzów była, że po pierwsze mniej drużyn, a po drugie, żeby to były bardziej, bardziej różnorodne rozgrywki, żeby to były rozgrywki, gdzie przedstawicieli więcej będzie miało krajów, bo to zawsze dodaje jakieś tam smaczki i tak dalej. Nie wiem, czy to by faktycznie zwiększyło ogólnie oglądalność, ale wydaje mi się, że warto byłoby nad czymś takim pomyśleć. Chociaż to akurat na pewno miejsca mieć nie będzie, bo wiadomo, że pieniądz piłką rządzi.
Nie jestem zwolennikiem salary capów i tak dalej, czy jakiegoś naprawdę mega hardkorowego trzymania się financial fair play. Nawet jeżeli PSG przez to w pewien sposób frustrująco dla innych kibiców zyskuje przewagę dzięki swoim finansom, no to generalnie nie jestem fanem ograniczania tego, no ale nawet jeżeli nie byłoby to w moim światopoglądzie jakoś super uczciwe, no to chyba jednak wprowadzenie jakichś tam ograniczeń, żeby więcej klubów było stać na największych piłkarzy, żeby te największe, największe kluby nie było stać na to, czy żeby nie miały możliwości, żeby mieć tych wszystkich największych, no może warto byłoby rozproszyć trochę jakość bardziej po Europie, po klubach. To na pewno uczyniłoby rozgrywki znowu, wydaje mi się, że nieco mniej, nieco niższe jakościowo, w sensie, że te najlepsze mecze nie byłyby aż tak świetne, ale poziom tych słabszych spotkań na pewno by poszedł do góry i to by było całkiem spoko. No i też należy pamiętać, że no nie wiem, no wydaje mi się, że piłkarz, który ma jakiś tam określony potencjał, nie wiem, na fazę grupową Ligi Europy, no to jeżeli będzie trenował z lepszym piłkarzem, który gdzieś tam przyjdzie, no to jego poziom też automatycznie wzrośnie, także tak na przekór wydaje mi się, że w tym kontekście ogólny poziom piłki mógłby paradoksalnie właśnie wzrosnąć. Także nie wiem, może też jest to warte do rozpatrzenia. Więcej pomysłów tak ad hoc nie mam. Wydało mi się to ciekawym zjawiskiem. Wszyscy tutaj żyjemy we własnej bańce internetowej tym, że euro to jest najważniejsza rzecz teraz, ale okazuje się, że na świecie nic takiego wcale nie ma miejsca. I zastanawiam się, co wy byście zrobili, żeby zahamować ten trend? Czy w ogóle warto zahamowywać ten trend? No, że jak ludzie nie chcą oglądać piłki, to niech nie oglądają. No, zachęcam. Zapraszam do komentarzy, do komentowania tego, co powiedziałem, do przedstawiania własnych pomysłów i do pisania kalarepa, jeżeli dotarliście do końca tego filmu. Dzięki za uwagę. Cześć!